Inside of the virtual.
Cześć wszystkim, z tej strony Dragonhack, a to kolejny odcinek od zera do miliardera. Jak widzicie, był mini event, w sumie dzisiaj jest jeszcze rano, dwudziesty dziewiąty, koniec, ostatni dzień eventu. Zdążyłem odebrać skrzynkę, kupiłem sobie tam jakieś parę broni. Przejdziemy się teraz może po sekcie, poszukamy Demonisa. I tak, na początek może otworzymy sobie skrzynkę wakacyjnego kuf-, wakacyjny kufer. Co nam wyleci pod koniec eventu? Los. Los, którym w sumie można i zaraz wykorzystać, ale najpierw poszukamy Demonisa. Co jeszcze? Tu widzę, że mi przez noc lotał Matthew, mój zastępca smocze runy. Od razu doładujemy. szesnaście tysięcy trzysta smoczych runek. Całkiem spoko. Przez te trzy dni udało mi się zdobyć troszkę heroików. No w ogóle Marlot, jak widzicie, no to chyba oszalała, <laughs> bo dawało mi te miksturki pełnego leczenia. Więcej dawała ich niż po prostu serc. Dlatego mam ich aż tyle. Tak samo mam jakieś, e, kielichy z krwią z E dwa ze sekty. No i najważniejsza zdobycz tego w sumie z wczoraj. Dziękuję wszystkim za medal na forum, w sumie zaraz wam go pokażę też. A mianowicie chcę wspomnieć o tym, że mam właśnie taką oto nową legendę, podpisaną przez Dragonhacka. Cudo, fajnie wygląda. Latałem to wczoraj rano, czyli dwudziestego ósmego rano około godziny dziewiątej. Wbijam sobie, po czym szukam Demonisa. O szóstej rano nie ma. Dobra, na telefonie szukałem. Potem o siódmej rano również nie ma Demonisa. Mówię, kurczę, no szkoda. Około dziewiątej wbijam na komputer. E, okazuje się, że mój internet niestety domowy, ale strasznie słaby i no i nie da rady nic zrobić. No mówię, kurczę, no muszę coś zrobić, muszę coś ogarnąć, forum i tak dalej. To trudno, udostępnię sobie internet z tego telefonu, najwyżej stracę kilka mega. No to udostępniam sobie ten internet, wbijam sobie na kompa i wbijam na Margonem, patrzę, o, postać przy, przy berdze stoi. No to okej, stoi przy berdze, bijemy sobie bergę, a tu legenda. I takie <laughs> szok. Co? Serio? Pokażę wam teraz w sumie screena, jak to wyglądało. Oto właśnie screen. Zew mordu. Zdobyć sobie zamknąłem już walkę od razu i nagle patrzę, legenda. Ładnie to wygląda. Całkiem ładna legenda. A teraz może medalik. Jest takie forum, w którym można się pochwalić zdobyczami. I, znaczy forum, taki temat. No i tutaj wbiłem i dziękuję wszystkim, którzy dali mi medal. I którzy nawet napisali w minusach, że mam przystopować, bo już no trzecia z sekty plus jeszcze jedna z dema, więc no, można powiedzieć czter-, czwarta z sekty.
E, dwadzieścia trzy plusów, o plusy nie prosiłem, z góry mówię, po prostu dostałem od znajomych. Tyle. Powracamy do szukania Demonisa. I, i co jeszcze chciałbym w sumie wspomnieć. Wczoraj pojawiły się wyniki, e, na temat, e, wyników o zaproszenie. Niektórzy ludzie sugerowali mi, że są ustawione. Nieustawione były te wyniki, no. Nie wiem, kto tak myślał, no jeśli nie chcecie konkursów, ja to robię tylko dla was. Jeśli nie chcecie takich konkursów, jeśli nie chcecie, żebym rozdawał wam pieniądze, nie chcecie, żebym rozdawał wam zaproszenia na światy prywatne, spoko, napiszcie, no jeśli będzie taki hejt w stronę mojej osoby, że ustawiam wyniki, bądź też wszystko jest ustawione, podrobione, że wymagania nie spełniają, a tam czepiali się, nie, nie, ludzie nie potrafią, nie potrafią czasem czytać ze zrozumieniem, nie potrafią wysłuchać dokładnie do końca filmiku i potem zadają milion pytań na temat filmiku, jakby mogliby raz posłuchać. No tam filmik trwa półtora bodajże albo dwie minuty. To nie jest dużo, no przesłuchać to nawet dwa razy też można. No troszkę nie ukrywam, że na niektórych się zawiodłem, ale też pocieszyło mnie to, że znaleźli się tacy, którzy mnie zrozumieli, jeszcze mnie bronili mojej osoby. Um, I w sumie to chciałbym jeszcze wspomnieć, że wyniki, w sumie dzisiaj będą trzy filmiki prawdopodobnie na kanale. A co tam na bogato? Na temat nowego interfejsu, bo jak pewnie niektórzy z was usłyszeli, bądź też już wiedzą, wczoraj wieczorem nagraliśmy z Taxi Z R T, w sumie jak już wrzucam ten odcinek, to pewnie już Taxi wrzucił też swój. Wraz z tą jakąś ekipą, więc jeśli chcecie, to się możecie do niego wbić, zobaczyć, jak sobie tam radzi na początkach, jak wygląda Margonem od strony początkującego gracza, lekko doświadczonego można by było powiedzieć. No i staram się mu pomóc, nie chodzi tu o jakieś, nie wiem, wybijanie się na jakimś, czy nic. Chodzi mi tylko o to, żeby umilić jemu czas i w sensie takim, żeby wiedział więcej, żeby mniej błędów popełniał w tej grze. I w sumie tylko o to chodzi. No, co tu jeszcze mamy? Stałem jeszcze na wójcie magiem. Mm, ale niestety nic nie wydropiło, nawet Herko. Bo tam mało bić w sumie miałem nim około pięćdziesiąt procent events, bo trochę czasu spędziłem na Thantosie. Nie Thantosie, tylko Tempeście. No i mam tak, ten nowy interfejs nie jest aż taki zły. Wydawało mi się wcześniej, że naprawdę ciężko, ciężko będzie z nim, żeby się przyzwyczaić. Jedyne, co mnie irytuje, to jest czat.
Ale pewnie po jakimś tam czasie pójdzie też się przyzwyczaić. No i umiejętności nie są te same. To też taki może mały minus. Ale może i dla niektórych też plus. Zobaczymy, czy z tego wyjdzie. Może też będą jakieś odcinki z nowego interfejsu. No dzisiaj w sumie chcę zrobić odcinek na temat dodatków do tego nowego interfejsu. Postarać się jakoś to obrać. Bo też no nic nie obiecuję, no różnie będzie to wyglądać, zobaczymy jeszcze. Teraz idę ten los jeden wziąć. Co do legendy, którą mam, planuję praktycznie, praktycznie dzisiaj, prawdopodobnie, przepraszam, dzisiaj ją wymienię i dopłacę, srogo dopłacę do pierścienia z Vapora, ponieważ tego samego dnia y, Kinder Niespodzianka, Kinder zlotał pierścień z Vapora na dwa dwa siedem z klątwą na Paladyna Wojownika, tylko wymienił tam na pierścień na siedemdziesiąty, eventowo coś tam jeszcze dopłacił. No i muszę teraz go odkupić od tego drugiego i prawdopodobnie będę musiał za niego zapłacić tym pierścieniem plus około plus minus czterysta pięćset milionów. Może i nieopłacalne, może ten pierek według was jest warty ten miliard co najmniej, ale na tym, tym pierścieniu mi naprawdę zależy, bo on ma całkiem, całkiem dobre statystyki, według mnie aż za bardzo zawyżone, no ale całkiem spoko. No u tego wykupiłem chyba wszystko, co... Wszystko, nie wszystko, tylko kupiłem to, co mi najbardziej potrzebne, czyli podmaga, bo błyskawice naprawdę się na nim przydadzą. No owce nic nie kupowałem, na tropiciela błysk też nie, no i wojownika raczej nie będę na tym świecie grał, znaczy to z pewnością, chyba. Na Paladyna no błyskawic, no nie za bardzo mnie to zainteresowało, niby pod nowy interfejs błyskawice, ale nie chcę póki co nic tego. Na tancerze kupiłem no te podstawowe, na które może kiedyś bym się zdecydował wbijać level, czyli na osiem pięć oczywiście Goplana, ewentualnie Królik, G R K, jeśli w sumie nie bym miałbym C B K. I na sto osiemdziesiąty Łowczyni, bądź na dwieście czterdziesty Mad Dog Magua, ale nie patrzę nawet, czy są jakieś lepsze bronie. Dobra, tego nie, tego się loterii nie robi. Robi się loterię u tego. No to chcę spróbować szczęścia. Co mi wyleci? Oj, pluszowy tukan. No cóż, trudno. Życie. U tego coś jeszcze możemy? Mamy karambole jakieś, czyli tę walutę eventową. Mamy dwa. O, możemy coś to kupić? Możemy kupić albo konsumpcyjne, teleportuje gracza do wioski rybackiej. Nie widziałem tego wcześniej. Kurde. Bierzemy to. dziesięć teleportów darmowych do Tuzmer. Do wioski rybackiej, no ale całkiem spoko. Relogamy się teraz na maga. A tu proszę, jak nam się udało. Znaczy, chyba nawet się nie udało. Bo jest przerwa techniczna, kilka minut, czyli prawdopodobnie ta, która kończy event, więc zaraz wracam. Z tego co widzę, to jednak nie było tej respiącej. O dziwo. Ma tylko zwykła przerwa?
Zobaczymy. Ale chyba nawet nie respiąca była. E, nic więcej nie potrzebuję na maga. Mam tak, sto osiemdziesiąt, dwieście dziesięć, trzysta, dwieście siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Podwójnie dwieście dziesięć kupiłem? O, ale mnie gapa. No siedemdziesiąty i osiemdziesiąty piąty. E, tak, skrzynkę trzeba otworzyć, tak? To skrzynka, tylko tu schowimy tak. Skrzyneczka to nam wypada, uwaga, uwaga. Heroiczny los. Trochę lepiej, kurczę, w końcu nie runy, w końcu nie runy. Cudownie, to... Aha! Raczej to była respiąca, gdzie są te małpki? Halo? Czyżby administracja zrobiła taki błąd, że zostali ludzie na mapce, którzy tutaj byli, a N P C zostały przeniesione do Karkahan? A w sumie sprawdzimy sobie na szybkości. Zobaczymy z ciekawości. Zresztą mam w sumie paladyna na tej mapce. To by było niegłupie. Pewnie i tak przerzucą, ale to powinny zrobić za chwilę. Dziwne, nigdy mi się tak jeszcze nie zdarzyło. Karkahan. Karkahan albo Tornek? N P C-ty powinny być? Czy nawet Werbin? No tu na lewo zawsze byli. Tak, są przeniesieni. Widzicie? Czyli na koniec eventu, zakończenie eventu. Mamy losy. Jak chcecie, to jeszcze loteria jest możliwa do robienia. Tutaj mamy te itemki. Tutaj mamy próbowanie szczęścia. Może zrobimy tak. Usunę jeszcze ten unikat. I ten unikat. Bo nie, ponieważ chcę może coś wypaść podwójnie z tego losu. A nie chcę tego zmarnować. Więc co? No to losujemy. I losujemy coś razy sześć. Dobrze mówię, razy sześć. I co to jest? Coś razy sześć. Coś razy sześć. Karambole. <laughs> No to cóż, mamy coś do kupienia za dziesięć karamboli. Nie u tego. Chyba nawet nie u tego, tylko... Tego samego? Nie. U tego nie. E, mamy karambole. Tak, to jest właśnie to. I albo możemy kupić sobie taki piękny napój ananasowy. Ale raczej nie potrzebuję do szczęścia. Do tego nas nie stać niestety, trzydzieści to aż kosztuje. Podwójny lek, unik, czy może siła krytyka magicznego. Na maga już mam na paladynie albo na paladynie mam siłę krytyka magicznego. To może jedno to błogosławieństwo. I tak jest dwa... Hmm. To niby leczy.
Czyli dwa błogosławieństwa kupię chyba takie. Do expa. Tak, tak, dobra. Szkoda się namyślać. Więc nawet spoko. Event uważam za nie do końca udany, ze względu na to, że nie złapałem żadnej legendy, a na privie niby coś tam powinienem złapać. Jako to priv. No ale cóż, nie każdy ma szczęście, prawda? Ja mam szczęście do legend normalnych, do eventowych. Póki co, póki co, niezbyt. No i cóż, co teraz byśmy mogli porobić na tym Thantosie? Przejść na, się na wójta. Maga wbijam na jeden cztery cztery na arcymaga. Legenda z burka sprzedana, jednak mam na tyle pieniędzy, żeby kupić sobie coś innego. Zobaczymy jeszcze. Do Mytar, do Ithan. Kochanki bym poszukał chyba. Albo poszedłbym na jakąś dwójkę. Przejdźmy się może na wójta. Czy ja mam tu jeszcze te peki na wójta? Bacy moglibyśmy w sumie też poszukać. To może ze dwój, ja bacy poszukam? Okej, zróbmy tak. Zaraz wracam i szukam bacy. No proszę, chwila, moment. Baca znaleziony. Pytałem wcześniej, czy klan coś chce. Niestety nikogo chętnego nie ma. W sumie się nie dziwię, jest dziewiąta rano. Mało kto o tej godzinie gra, gra na Thantosie. Myślę, że go zjadę. Chociaż powiem wam szczerze, że może to bywać różnie. Mam też tarczę na jeden trzy pięć. Kulkę miałem na jeden trzy zero, ale ją sprzedałem przez przypadek. Bo na chwilę zdjąłem. No ale baca widzę, że już schodzi. Myślę, że do końca jak nam się nie skończy. Manaż nas nie dobije za bardzo. O! Baca! Nie szalej. Zamrożenie, proszę. Ach. Unikatowy toporek niestety, no cóż. Bywa i tak. No i teraz przejdziemy się może na wójta. Ubijemy raz. Potem może przejdziemy jeszcze raz po sekcie. Zobaczymy jeszcze, co to, co to wymyślę na tym odcinku. Jak widzicie, coraz bliżej jestem tych, e, tego osiągnięcia, tego zdobycia tych miliardów na tym świecie. No nie będzie to takie łatwe, no. To, że mam teraz farta, nie znaczy, że będę miał zawsze. To, że zlotam tyle legend w ciągu tak krótkiego, krótkiego czasu, bo seria zaledwie trwa chyba półtora miesiąca, a już mam trzy legendy w ekwipunku. I tu od razu mamy takiego ciekawego pana. Pozdrawiam pana Kluska. Dziękujemy za zadanie. Rologamy już sobie na drugą postać. Mam nadzieję, że tego czasu chłopak da auto albo zdąży nas zabić. Trudno, no. Klusek. Mogę się bronić palem, lecz tego teraz póki co nie będę robił. Potem jeśli będzie zajęty wójt, to chętnie się przejdę.
A na Paladynie może poszukamy, znaczy Dema w sumie nie ma, bo Dante mi napisał. Ale możemy przez ten czas odebrać pocztę. Więc odbieramy pocztę. Troszkę lagi pewnie są widoczne. I co tu mam sprzedać? To na pewno leci do Tuni, to na pewno leci do Tuni. Na pewno leci to do Tuni. To, to, to też, to może na chwilę nie. To i to. A resztę zobaczymy. No heroiki to świat prywatny, no postaram się w sumie ci, co dostali zaproszenia dzisiaj o rano o godzinie szóstej na Thantos, to bo jeśli się do mnie zgłoszą, jeśli widzą ten odcinek, to zapraszam, dostaniecie tam trzydzieści M na start te dwie osoby i jakieś tam heroiki, co tam mam takie śmieciowate z sekty. Może wam się uda sprzedać, jeśli nie, to do, oczywiście do Tuni dacie. A jeśli chodzi o to, to może akurat jakoś się wam przyda na profesję albo na level, na który chcecie wbić. Bo nie wiem, e, jaki chcecie osiągnąć poziom. Żebym zaraz jakiejś tutaj gafy nie strzelił i nie sprzedał jakiejś legendy czy czegokolwiek. Tego, tego dziadostwa nie chcę, no bo to tylko syf mi. To też sprzedam. Nie potrzebuję zbroi na maga. Bo to tylko syf, syf, mam syf wtedy w ekwipunku, więc no nie potrzebuję tego. A w sumie postać tak była na tym, na mapce eventowej, teraz jak widzieliście została przeniesiona do Tornek, czyli już wszystko było w porządku. Tylko Max się jakoś tak u mnie dziwnie zbugował. To też nie potrzebuję, no też już raczej się nie przyda. Niektórzy mówią, że lepsza, ale ja myślę, że tak, ta zbroja z Muller jest spoko. Wszystko sprzedane, no mam tutaj podmiankę tarczy niestety, bo ta nie ma przebicia. Bloku przebicia. A unki na drugie mam odpożający po prostu pod stropicieli. Troszkę tych miksów mi się nazbierało, ale ja to wymieniam na kolce, jak tu widzicie. Jeden miks równa się jeden kolec. No i w sumie zakończymy ten odcinek tym oto odcinek mową. No i dzięki za oglądanie, kto wytrwał. Napiszcie w komentarzu, że dotrwaliście. Niektórzy naprawdę oglądają całe moje odcinki, jestem z was dumny. Jest mi niezmiernie miło, dzięki, że jesteście. Tyle widzów, już prawie dwa i pół tysiąca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.
Do it! Just do it!